Cześć! Witajcie na kanale Stacja Opuszczone. Dzisiaj jest specjalny materiał, bo jest specjalna okazja. Niedawno osiągnęliśmy tysiąc subskrypcji na kanale, za co Wam wszystkim za to serdecznie dziękujemy, że jesteście z nami, że te subskrypcje przybywają, że już właśnie wskoczył ten tysiąc i że oglądacie nasze materiały i się w większości Wam po prostu podobają. Ten materiał się nazywa tysiąc subskrypcji, co dalej z kanałem. To może powiem, co dalej z kanałem i co dzięki temu tysiącu subskrypcji będziemy teraz zrobić. Co będziemy teraz robić? Mianowicie w styczniu wypuścimy dla Was kolejne wpadki, tylko składające się z dwunastu materiałów. Ostatnio to było sześć. Całkiem, całkiem nieźle się to przyjęło, więc na tysiąc subskrypcji podwajamy ilość materiałów, z których zrobimy wpadki. To jest jedna taka rzecz. Dodatkowo standardowo, znaczy standardowo, tu już drugi raz będzie podsumowanie roczne naszego urbexowego dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, bo było ten, już miałem dwa tysiące dwudziesty powiedzieć. To jest jedna rzecz. Kolejna specjalna okazja, tak się fajnie złożyło, bo niedawno pojechaliśmy do czarnobylskiej strefy wykluczenia z myślą, że nagramy dla Was materiał. Niestety materiału nie będzie, stety, niestety, ale na fanpage'u za to pojawi się pełna galeria zdjęciowa z naszego pobytu w Czarnobylu, bo byliśmy tam trzy dni. Natrzaskaliśmy dla Was mnóstwo zdjęć, także w okresie najbliższych tygodni te zdjęcia będą się pojawiać, ale nie martwcie się, bo też planujemy w przyszłym roku pojechać znowu do Czarnobyla, do tej strefy zamkniętej. Tylko chcemy dla Was nagrać specjalny materiał. Nie wiem, czy to będzie coś w stylu dokumentalnego, czy to, co do tej pory robimy, czyli spodziewajcie się drona, ujęć i no trochę, trochę historii podlanej, że tak powiem, podlanej montażem i, i w sumie tyle, jeśli chodzi o, o te głębsze plany, bo, bo na pewno planujemy pojechać do Czarnobyla i nagrać ten materiał. Druga sprawa jest taka, że łącznie w tym momencie mamy dla Was do opublikowania ponad dwadzieścia materiałów, nawet nie wiem, czy to nie jest czasem dwadzieścia sześć materiałów. Także zapas mamy, co tu dużo mówić, jest naprawdę kosmiczny i są do tego pełne galerie zdjęciowe, będą pełne materiały. Ten sposób, w jaki wrzucamy materiały, czyli co dwa tygodnie, to z nami zostanie na stałe.
Bo po prostu chcę bardziej dopracować te materiały dla Was i, i, i montaż też więcej czasu mi zajmuje, żeby były te materiały jak najbardziej dopieszczone, żeby tam nie było błędów. I dlatego co drugi tydzień. Wyjątkiem będzie styczeń, w którym pojawią się cztery materiały, w tym podsumowanie roku i wpadki. No i dwa normalne materiały z eksploracji. Na grudzień mamy dla Was przygotowane, w sumie materiał już widzieliście, bo to będzie po tym materiale, co wrzucimy. To ostatnim materiałem będzie paranormalna przygoda. Jeszcze nie wiem, co to będzie, bo kilka tych materiałów mamy w zapasie, ale spodziewajcie się czegoś specjalnego. Może to będzie jakiś wielki powrót w znane, w znane miejsce, w którym, w którym już byliśmy. I w sumie na sam koniec to chciałbym się Was zapytać jako widzowie, czy chcielibyście, żebyśmy nagrali jakieś Q and A dla Was, czyli pytania, odpowiedzi. Jeśli tak, to piszcie w komentarzach. Ja może jeszcze zrobię jakąś ankietę na fanpage'u i na Facebooku. Czy faktycznie chcecie takiego materiału Q and A, czy może jest po prostu za wcześnie. Piszcie w komentarzach i tak dalej. I tak jak mówiłem, tak jak będą ankiety, to jak będzie pozytywnie, będzie dużo pytań, to pewnie, że to zrobimy. Co do przyszłego roku, to na pewno się pojawią opuszczone domki, co też bardzo lubicie oglądać. Paranormalne materiały, nocne eksploracje też będą, zwykły, zwykły urbex, zwykłe miejsca, ośrodki wypoczynkowe i takie inne rzeczy też z pewnością, z pewnością się na kanale pojawią. I w sumie tyle Wam chciałem przekazać, bo na pewno będzie kilka wspólnych materiałów z kanałem Dark Exploration, czyli z Marzeną i Łukaszem, które się, które się też pojawią na kanale. W sumie tyle, bez zbędnego przedłużenia. Jeszcze raz serdecznie dziękuję Wam za tysiąc subskrypcji na kanale w imieniu Arka i Wojtka. No i co? Widzimy się w przyszłych materiałach i w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, bo jeszcze nie życzę Wam szczęśliwego nowego roku, to na pewno będzie pod koniec, tak jak w zeszłym. To tyle. Dzięki za oglądanie. Jeszcze raz dzięki za tysiąc subskrypcji. Oby było w przyszłym roku dwa tysiące, kto wie, może więcej. Fajnie by było. No i tyle. Widzimy się na następnej wyprawie. Także dzięki za oglądanie. Na razie.